Chcesz pierwszy?
Mogę pierwszy.
Dobra.
Praca z gwiazdami to jest przyjemność.
To miałem pierwszy raz, kiedy na plan mogłem przyjechać rowerem.
No dobrze, to proponuję, żebyśmy zaczęli od może tytułowego bohatera, miasta Breslau. Jak do spółki ze swoim etatowym operatorem, czyli Pawłem Flisem, planowaliście pokazać to miasto? Czy mieliście być może z tyłu głowy jakieś inspiracje, nie tylko na podstawie fotografii, obrazów, ale też filmów albo seriali, które były jakąś referencją dla was?
To rzeczywiście pochylaliśmy się nad tym, ale zaczęliśmy od fotografii Breslau i spojrzeliśmy na to miasto historycznie. Urzekło nas swoim bogactwem, ale i prostotą. I tego szukaliśmy w współczesnym Wrocławiu. Pojechaliśmy, okazało się, że ta architektura, która jest, bardzo jest nam na rękę i że właściwie są miejsca, które są, no nie powiem, że gotowe, ale prawie gotowe do tego, żeby tam serial realizować, więc sama tkanka miasta bardzo nam pomogła. A jeśli szukaliśmy gdzieś w jakichś referencjach, to siłą rzeczy myślę, że nikogo tu nie zaskoczę, gdzieś uciekaliśmy w rejony Peaky Blinders i opowieści takiej zatopionej trochę w mroku, z wyrazistą główną postacią, która nas przez tę opowieść prowadzi.
Panowie, jak emocje, jak wrażenia, jakie wspomnienia zostawiły po was te dni spędzone na planie zdjęciowym Breslau w towarzystwie fantastycznych aktorów i aktorek, no plejada polskiego kina.
Chcesz pierwszy?
Mogę pierwszy.
Dobra.
Mogę pierwszy. Duże, duże emocje, duże, dużo tam było, w środku się działo. Same zdjęcia, wyjazdy, powroty na planie, pierwsze zdjęcia, bardzo to było emocjonalnie, dla mnie przynajmniej bardzo wysoko napięciowo, więc też chwilę lądowałem <laughs> po zdjęciach. Bo teraz już jest rok od zdjęć, odkąd zdjęcia się skończyły, więc już teraz zupełnie na spokojnie można o tym rozmawiać, ale wtedy było gorąco.
Ja mam wspaniałe wspomnienia, bo większość, przynajmniej moich dni zdjęciowych była kręcona we Wrocławiu. A ja jestem z Wrocławia, więc to miałem pierwszy raz, kiedy na plan mogłem przyjechać rowerem, bo było jeszcze ciepło. Więc to było absolutnie rewelacyjne. Kładłem się spać we własnym łóżku, wstawałem, jadłem śniadanie u siebie w domu, jechałem na plan rowerem, słońce świeciło. No rewelacja, to było wspaniałe. Cudowne uczucie we własnym mieście, gdzie się dorastało, gdzie się marzyło też o byciu aktorem, że mogłem wrócić do tego Wrocławia, na tę ulicę i być tym aktorem i grać w takiej wspaniałej produkcji jak ta. Więc to było, samo to już było niesamowitym wrażeniem.
Wrocław piękny, słoneczny, a potem wchodzicie na plan, tam trupy, naziści, same okropieństwa. Chciałem jeszcze podpytać o ten zespół aktorski, który wam towarzyszył. Agata Kulesza, Ireneusz Czop, Tomasz Schuchardt. Mieliście poczucie, że dostajecie od nich wsparcie, że są z wami, ale też wymieniacie się być może energią wspólnie. I razem tworzycie zespół, który pięknie gra do jednej bramki.
Jak najbardziej.
Tak, tak. Zresztą ja nie czuję ze strony naszych bardziej doświadczonych kolegów starszych jakiegoś takiego mentorowania czy czegoś takiego. My po prostu mieliśmy współpracę. Nie było ktoś wyżej, niżej i tak dalej, tylko byliśmy na równi, traktowaliśmy się na równi i ta współpraca przebiegała naprawdę bardzo przyjemnie.
Tak, tak, to prawda. I też jakieś takie, <laughs> pamiętam, miałem taką scenę z Tomkiem i przepraszałem go później za to, że wchodziłem mu w słowa, że zapominałem, że on tam ma jeszcze jedną kwestię, powiedziałem swoją, on mówi: daj spokój, bardzo dobrze, bardzo dobrze, było żywo, było naturalnie, więc no czuć było takie wsparcie i nieocenianie. To było bardzo przyjemne.
Tomasz Schuchardt jest wyjątkowo wyluzowaną osobą, jak mało kto.
Na maksa. <laughs> Na maksa.
<laughs>
Prawda, no.
Agata Kulesza i Ireneusz Czop są równie wyluzowani?
Tak, chociaż ciekawa rzecz, bo ja kończyłem filmówkę w Łodzi i Irek był moim wykładowcą na drugim roku, więc mieliśmy zajęcia.
Mhm.
To jest ciekawe, jak się ma zajęcia z kimś, z kogo się później spotyka na planie. I jest różnica, tak. Między partnerzy na planie, a uczeń, wykładowca na uczelni. To jest ciekawa różnica.
Nie złudziłeś nigdy, panie profesorze?
Nie, nie, nie. Już później po szkole to jesteśmy na ty, koledzy z fachu, z rzemiosła, już nie pan profesor i uczeń.
No, kiedy spojrzysz się na informacje dotyczące produkcji Breslau, no można kiwnąć głową z wielkim szacunkiem. 2,5 tysiąca statystów, zdjęcia w powszechnie znanych miejscach, samochody z epoki, największe gwiazdy. Jak sobie nad tym wszystkim poradzić i jak nad tym zapanować? Miał pan jakieś takie poczucie przy jakimś aspekcie tej produkcji, że myślał sobie, o, to może być wyzwanie, tutaj pojawią się jakieś schody.
No, praca z gwiazdami to jest przyjemność. Wybitni aktorzy to jest dla reżysera, myślę, że najlepsza płaszczyzna współpracy, taka, że ten dialog przebiega na kompletnie innym poziomie. W budowaniu postaci, w kształtowaniu scen. W związku z tym to wręcz przeciwnie, nie jest żaden czynnik obciążający, tylko raczej taki dający dość dużo energii, więc mieliśmy fantastyczny zespół.
A jak było z kolei z Leszkiem Dawidem? Mieliście okazję już współpracować z nim przy okazji innego serialu od konkurencji. Nie będziemy tutaj rzucać tytułu, patrzę <laughs> uważnie na panią Agnieszkę. Jak wyglądała ta współpraca wtedy, a jak wyglądała teraz? Miałeś poczucie, że to był inny Leszek Dawid? Bo to też była dla niego największa produkcja, przy jakiej miał okazję pracować jako reżyser.
No, z Leszkiem Dawidem przede wszystkim bardzo dobrze nam się współpracuje. Myślę, że dlatego też zaproponował mnie, chyba to wyszło z jego strony, żebym zagrał tą rolę, którą zagrałem.
Wie, na co mnie stać, wie, jakie są moje możliwości. Poznaliśmy się przy tym serialu, którego nazwy nie wypowiemy. <laughs> I tam się dobrze dotarliśmy i od razu to zaklikało. I nie było jakiejś wielkiej różnicy, bo ta nasza współpraca zarówno wtedy, jak i teraz wygląda tak samo, bo ten flow uzyskaliśmy momentalnie.
Mhm.
Więc to nie wiem, czy to kwestia po prostu tego, że Leszek jest bardzo ciepłym człowiekiem i bardzo łatwo się z nim rozmawia, bardzo łatwo się z nim współpracuje, czy po prostu jakoś się tak idealnie dopasowaliśmy.